Siemano ziomy, dzisiaj będę grał w Brawl Stars. Będziemy grali Pam i będziemy grali na Gemgrabie. Przez ostatni czas y, zdobyłem nowe konto. Znaczy to nie jest moje stare. Ja to otrzymałem od kogoś. Coś tutaj nam słabo idzie na razie. Tutaj Pam ma taką moc, że ma leczenie. I mamy na razie siedem gemów. Tak jakby. Już dziewięć, jeszcze jeden i będzie odliczanie. Tak, i zaraz to chyba wygramy. I udało mi się jeszcze tego gema złapać. Ja miałem sześć aż. Plus pięć pucharków i Pam została wbita na dziewiątą rangę. Już prawie mamy siedemdziesiąty drugi level. O, otworzymy sobie jeszcze na koniec skrzyneczkę. Brawlerów mam dwadzieścia dwa. Niedawno został dodany nowy, Bibi. Skinów do niego nie ma. Za-, zawiera y, cztery tysiące dwieście punktów życia. Super atak, obrażenie od uderzenia to tysiąc damage'u. A normalny atak to tysiąc trzysta obrażenia. Ja bym bardzo chciał mieć Leona, jest to moja ulubiona postać. Mam nadzieję, że dzisiaj na za tydzień zrobię jakiś mega opening. Gram z Frankiem i Piperką, więc powinno mi się dobrze grać.
O nie, Gene mnie dorwie. Jednak nie. O właśnie, tam przeciwnicy mają nową postać, Bibi. O nie, bomby. Kurczę, prawie zginąłem. Miałem aż pięć gemów. Kurczę, muszę złapać tego. O nie, przyciągnął mnie. O, niestety zginąłem. No. Kurczę, bomby, przegrywamy. Kurczę, przegraliśmy. Cięcie. Niestety tamtą rundkę przegrałem. Ale gramy dalej, nie poddajemy się. Wbijamy dziesiątą rangę. Nie, przegrywamy. Kurczę. O, i jeżeli chcecie, żebym takie mity z Brawl Stars zrobił, to piszcie w komentarzach.
I tak wygramy to. Jest. Rundka wygrana. No to otworzymy sobie dwie skrzyneczki. szesnaście monet, sześć Mortisa, do Broka dziesięć i to tyle. I może w tej skrzynce się coś pofarci. szesnaście monet, do Tary pięć i do pełny sześć. To by było na tyle w, kolej- w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie i piszcie komentarze.